Cześć, Stachu!
Tak. Baterie mu się czerpią, to się na spalinowe przyłącza.
On tam ma teraz tylko jedną kreskę czerwoną.
Tak,
Czyli on teraz jest co, na spalinowy?
nie, jeszcze jest na elektrycznym, ale jak już potem zejdzie do...
Ale on był jeżdżony, bo chłodnica. Klimatyzacja, chłodnica on był jeżdżony.
No i fajnie.
To co? Zamykajcie maskę i
Przekażemy panu jeszcze teraz i Komendy Policji, znaczy budżet Komendy Głównej Policji. Jest to pierwszy samochód hybrydowy w ogóle w opolskiej policji i mam nadzieję, że nie ostatni. A jak się będzie sprawował, to będziemy obserwowali na bieżąco. Panie komendancie, gratuluję jako użytkownikowi pierwszemu i niech służy długo i panie prezesie może też.
Oczywiście. Niech służy auto. Ja się cieszę, że to jest zakup finansowany z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Opolu. To jest jeden z dwóch pojazdów, który został dofinansowany ze środków Wojewódzkiego Funduszu. W ostatnim czasie też Wojewódzki Fundusz brał udział w sfinansowaniu zakupu łodzi motorowej, samochodu terenowego, który tą łódź miał obsługiwać, oraz składa. Urządzenia te pracują na terenie zbiornika Turawa, także mam nadzieję, że nie tylko poprawia się komfort pracy policjantów, bezpieczeństwo naszych mieszkańców, ale przede wszystkim poprawa jakości i bezpieczeństwo dla środowiska.
Został przekazany, tak jak pan komendant wojewódzki wspomniał, dla policjantów ruchu drogowego i prewencji. Zadania będzie swoje spełniał w rejonie terenów zielonych, czyli mówimy o wyspie Bolko, kąpieliskach na terenie miasta Opola, tam gdzie zgodnie z ekologią jego wjazd nie będzie powodował emisji spalin. Pojazd bardzo przydatny, to wiemy. Nasza flota jest nie za bogata. Nowoczesny samochód wymagający delikatnego obchodzenia się z tym pojazdem, dlatego też zostaną wyznaczeni do obsługi tego pojazdu policjanci z doświadczeniem. Pojazd, o który należy dbać, tak jak zresztą dbamy o wszystkie pojazdy, no ale ten wymaga szczególnej staranności. Bardzo się cieszę z tego, że taki pojazd trafił na stan Komendy Miejskiej Policji w Opolu.